Co wyborca ma kupić? Tak naprawdę jakieś, nie wiem, czekoladki, Lindt, po, po czym okaże się, że, że po wyborach to będzie jakiś wyrób czekoladopodobny.
Gdzieś u niektórych działaczy z tyłu głowy taka myśl gdzieś przemknęła, że być może samodzielny start jako Platforma Obywatelska, Koalicja Obywatelska, no i wtedy to by się pewnie wiązało z tym, że wystawiacie kandydata na prezydenta.
Tak, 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 tak. No tak, takie apetyty są zawsze.
Jak dzisiaj działa nasze schronisko w Kędzierzynie-Koźlu?
Przed dojściem do władzy przez panią Sabinę Nowosielską nie było dobrze.
Studio K K dwadzieścia cztery kropka P L. Dzień dobry, Grzegorz Stępień. Porozmawiamy dzisiaj z Ewą Czubek, wiceprzewodniczącą Rady Miasta i wiceprzewodniczącą Platformy Obywatelskiej w Kędzierzynie-Koźlu. Także kobieta, która ma sporo do powiedzenia w naszym mieście, sądząc y, chociażby po funkcjach, które wymieniłem. Dzień dobry, Pani Ewo.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Kampania wyborcza tak naprawdę dobiega już powoli do końca. Mamy po drodze jeszcze święta wielkanocne, także troszkę nam tych dni ucieknie. Jaka jest Pani ocena tego, co wydarzyło się podczas tej kampanii w Kędzierzynie-Koźlu? Jest ciekawie, czy jednak może trochę brakuje takiej debaty publicznej na temat problemów, z którymi boryka się nasze miasto?
No powiedziałabym, że kampania wyborcza przebiega w sposób klasyczny, to znaczy miasto jest bardzo upstrzone różnego rodzaju reklamą wielkopowierzchniową, banery, billboardy, kandydaci.
Każde wolne miejsce tak naprawdę podobizna kandydatów się do nas uśmiecha, tak?
Tak, każde wolne miejsce jest podobizna kandydatów na każdym wolnym miejscu, także no to jest sposób klasyczny prowadzenia kampanii wyborczej, aczkolwiek ja osobiście, znaczy myślę tak, że każdy, każdy kandydat musi się identyfikować z prowadzoną kampanią. Ja osobiście nie czuję do końca tego typu reklamy wyborczej i też to jest moja czwarta kampania i w sumie w żadnej z tych kampanii nie, nie miałam ani banerów, ani billboardów, natomiast no, biorąc pod uwagę, że mieszkańcy jednak mnie wybierali, to sądzę, że ze swoim przekazem w sposób skuteczny trafiłam do wyborców.
Czyli tutaj mamy takie działania z Pani strony bezpośrednie, spotykanie się z mieszkańcami, być może takie bezpośrednie rozdawanie ulotek i rozmowa?
To też, ale przede wszystkim chcę powiedzieć, że ja wychodzę z założenia, że mieszkańcom trzeba przypomnieć, powiedzieć, co się przez ten czas, kiedy było się radnym, robiło, jakie inicjatywy się podejmowało. Wobec wyborców należy się rozliczyć i ja takie działania prowadzę. Na swoim profilu na Facebooku publikuję tak zwane przypominajki wyborcze. Oczywiście to jest mój subiektywny wybór, nie wszystko jestem w stanie zaprezentować i opisać. O wiele więcej jest w interpelacjach, we wnioskach, w zapytaniach, które są publikowane na, na stronie internetowej Urzędu Miasta w Biuletynie Informacji Publicznej. Natomiast te rzeczy, które publikuję, są z mojego punktu widzenia no, takie kluczowe, jeżeli chodzi o zadbanie o interesy mieszkańców i to jakby niekoniecznie są rzeczy, które są stricte dotyczące kompetencji radnej w Radzie Miasta, ale no sądzę, że głos radnego powinien być słyszalny nie tylko w tym zakresie no, z którym bezpośrednio my się stykamy na co dzień, pracując w Radzie Miasta i podejmując stosowne uchwały.
Angażuje się Pani na wielu polach, w wielu tematach, do tego za chwilkę jeszcze przejdziemy, no ale jeszcze o kampanii. Czy tutaj rzeczywiście nie brakuje troszkę takiej debaty na temat tego, w jakim punkcie się znajduje nasze miasto, gdzie ono się powinno znajdować za kolejnych pięć lat? No bo tak jak już, już przed chwilą powiedzieliśmy, jest bardzo dużo billboardów, jest bardzo dużo haseł. Czasami się wydaje, że te hasła są no jednak puste, bo niewiele wnoszą poza tym, że ktoś sobie życzy czegoś.
No to moje, moje, moje hasło wyborcze pan wymienił, bez pustych haseł.
Bez pustych haseł. No to zupełnie nieświadomie, zupełnie nieświadomie, ale jakby tutaj piłem do tego, że jeden kandydat mówi o budowie stadionów, inny o dobrych drogach, a tak naprawdę nie słyszymy, w jaki sposób ci ludzie chcą uzyskać to, co postulują.
<laughs> Tak.
Więc ja wyobrażałem sobie debatę tę przedwyborczą być może bardziej w sposób ożywiony, że jednak pojawią się pewne konstruktywne pomysły, no, a być może nawet jakaś propozycja reformy. Nie brakuje Pani tego troszkę?
Mhm. Brakuje, panie redaktorze, ale to też po waszej stronie leży. Pan tutaj ma trzy krzesła, czy dostawić czwarte i zróbcie debatę z kandydatami. Jesteście bardzo popula- popularnym portalem, oczywiście.
Ja pytam indywidualnie. Być może to dobry pomysł.
E, tak, to znaczy, to prawda, proszę państwa, że tej debaty trochę brakuje. Myślę, że czasami kandydaci nie mają też odwagi stanąć do, do takiej bezpośredniej debaty. Zauważyłam, że w sieci, gdzie naprawdę można jakby zaprezentować swoje poglądy, bardzo niewielu kandydatów tak naprawdę się wypowiada, czy też i aktualnych radnych. Wygląda na to, że jakby ludzie nie dążą do takiej konfrontacji, właściwie kandydaci, bo może się okazać, że gdzieś tam niechcący dostaną w takiej rozmowie, no i to może lepiej, bezpieczniej stanąć sobie z tyłu, wystawić plakat, billboard i no i jakby czekać na, na werdykt wyborców. Ja powiem, że w mojej ocenie nawet te materiały wyborcze, które trafiają do mnie osobiście, na, do mojej, do mojej skrzynki czy na moje osiedle, no to jakby wykazują taki trochę mały szacunek do wyborców, bo jak można zrobić ulotkę, na której są tylko dwaj kandydaci z pozycją, numerem, no i właściwie co z tego wynika? To co wyborca ma kupić? Tak naprawdę jakieś, nie wiem, czekoladki, Lindt, po, po czym okaże się, że, że po wyborach to będzie jakiś wyrób czekoladopodobny. No, kandydaci powinni po prostu zrobić coś, żeby siebie zaprezentować, powiedzieć coś o swoim programie, a jeżeli już byli radnymi, to przede wszystkim o swoich dokonaniach, co zrobili i jakby, no, czym, czemu się, czy, w jaki sposób się przysłużyli temu miastu. Nie można jakby ignorować mieszkańców, że oni kupią takie, takie pudełko czekoladek.
Zobaczymy, jaki to przyniesie skutek.
Pani Ewo, wspólny start Platformy Obywatelskiej, po raz kolejny wspólny start Platformy Obywatelskiej z Komitetem Sabiny Nowosielskiej. No, można tutaj domniemywać, że to po prostu się u Was dobrze sprawdza.
To jest nasz trzeci wspólny start. Jak Pan pamięta, w dwa tysiące czternastym roku startowaliśmy pod szyldem Platformy Obywatelskiej. Pięć lat temu, w dwa tysiące osiemnastym, to już była, to już był Komitet Wyborczy Wyborców Sabiny Nowosielskiej, Koalicja Obywatelska i teraz też ta formuła, która się sprawdziła, została zastosowana. Choć przyznam, że były jakby pytania z naszej centrali z Opola, czy nie lepiej startować samemu, ponieważ no, jakby po wygranych wyborach piętnastego października ubiegłego roku szyld, szyld Platformy, a właściwie Koalicji Obywatelskiej jest w tej chwili kojarzony z jakiegoś rodzaju sukcesem wyborczym, tak, z, z pewną perspektywą, z szansą pozyskania przez Polskę dużych środków z Krajowego Planu Odbudowy, więc jakby no i z reformą wymiaru sprawiedliwości bardzo skutecznie dokonaną.
Siła rozpędu, tak? Mhm. No, z sukcesem wyborczym jednak, tak. Czyli gdzieś u niektórych działaczy z tyłu głowy taka myśl gdzieś przemknęła, że być może samodzielny start jako Platforma Obywatelska, Koalicja Obywatelska, no i wtedy to by się pewnie wiązało z tym, że wystawiacie kandydata na prezydenta.
Tak, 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 tak. No tak, takie apetyty są zawsze, natomiast jakby nie uważaliśmy za sensowne wystawiania swojego kandydata. Pani prezydent Sabina Nowosielska sprawuje swój urząd dziewiąty rok, ma szansę jeszcze sprawować kolejnych pięć lat i myślę, że w tej chwili będzie nawet jej dużo łatwiej, jeżeli chodzi o inwestycje, bo jeżeli wreszcie te środki spłyną, a chcę powiedzieć, proszę Państwa, że dla, dla samego powiatu kędzierzyńsko-kozielskiego te środki są szacowane na około pięćset milionów złotych i to były środki, które przez ostatnie osiem lat blokowała nam władza Prawa, Prawa i Sprawiedliwości.
Mówił,
Mogliśmy już z tych pieniędzy korzystać.
mówił na ten temat w ostatnim wywiadzie w naszym studiu starosta Paweł Masełko, że wiele pieniędzy niestety ominęło nasz powiat, co niestety ma wyraz chociażby w stanie naszych dróg, które momentami no, wymagają pilnego remontu.
Mhm. Tak, ja jeszcze dopowiem, że jeżeli chodzi o, o ten wspólny start, to jakby uważamy też, że y, gdybyśmy wystartowali sami, to w pewnym sensie byłoby to nieuczciwe, bo ta, ta odpowiedzialność powinna być wspólna, jej nie należy rozmywać w żaden sposób i, y, i dlatego idziemy razem.
Mhm. A duża była konkurencja podczas układania list. No jednak dwa środowiska, owszem, współpracujące ze sobą, wspierające się, no ale jednak e, liczba miejsc na listach jest ograniczona, więc tutaj każdy chce być wyżej tych biorących, no bo jak, jeśli ktoś ma jedynkę, no to możemy prawie z dużą pewnością powiedzieć, że do tej rady powiatu czy też miasta się dostanie, więc jak to dogadywanie szło?
No, szczególnie tych biorących, <laughs> tak zwanych. No, chcę powiedzieć, że historia wyborów samorządowych w Kędzierzynie-Koźlu pokazuje, że niektóre jedynki też nie wchodziły, ale jakby tu nie, nie będę operować nazwiskami.
No dlatego powiedziałem prawie pewność, tak.
To znaczy tak, my się już w tej chwili po tych dziewięciu latach naprawdę dobrze dogadujemy i jakby pewne kandydatury są w, w sposób naturalny na, na, na tych naprawdę dobrych pozycjach. Jeśli chodzi o Koalicję Obywatelską, a właściwie to Platformę, to no, jedynkę ma w Koźlu Michał Nowak, nasz przewodniczący, jedynkę mam ja w Śródmieściu. Z jedynki startuje do powiatu pan Artur Maruszczak, no i oczywiście Paweł Masełko jako urzędujący starosta. Ale mamy też bardzo dobrych kandydatów na tak zwanych ostatnich miejscach, czyli to są też miejsca, które wiemy, że są dobrymi miejscami do startu i tu po, przypomnę chociażby o wieloletnim radnym Piotru, Piotrze Janie. Jest również nowa twarz Robert Wencel, no i oczywiście człowiek od lat kojarzony z Platformą Obywatelską, pan radny Andrzej Kopeć, przewodniczący Rady Miasta, w poprzedni, w, nie w tej kadencji, ale w poprzedniej i kiedyś kandydat do Sejmu, który zdobył cztery tysiące głosów wtedy. Także mamy dobre os-
Kiedyś nawet prawie kandydat wasz na prezydenta miasta, pamiętam, ale wtedy to się inaczej potoczyło, tak.
Tak, też. No. Więc mamy dobre, faktycznie mamy dobrych kandydatów i, i nasi kandydaci są też również w, środka, w środku list, ale to już jakby nie będę tutaj przedłużać.
Troszkę hazardu ostatnio w naszych wywiadach się pojawia. Ja zawsze pytam moich rozmówców o to, jak obstawiają wynik wyborów prezydenckich. Czy to będzie pierwsza tura dla prezydent Sabiny Nowosielskiej, czy też prezydent Sabina Nowosielska spotka się z konkurentem w drugiej turze.
No proszę Państwa, gdybym miała oceniać jakby potencjał kandydatów też przez pryzmat moich doświadczeń zawodowych, jeżeli chodzi o, o kadry, o ludzi, to muszę powiedzieć, że pani prezydent Sabina Nowosielska powinna wygrać w pierwszej turze, ale mam trochę więcej pokory. Wiem również, jak się przedstawia, przedstawiają sondaże i jakby preferencje wyborcze. Ludzie nie są tacy jednolici, więc myślę, że dojdzie do drugiej tury. No i sądzę, że w tej drugiej turze pani prezydent Sabina Nowosielska ponownie zostanie wybrana na prezydenta miasta.
Mhm. Wróćmy w takim razie do Pani zaangażowania społecznego, do zaangażowania politycznego. No mi tutaj najbardziej nasuwa się przede wszystkim temat wycinki lasów. Przypomnijmy naszym widzom, nadleśnictwo planowało w dużej skali prowadzić, w bardzo dużej skali prowadzić wycinki, w szczególności wokół osiedli. To było newralgiczne, spowodowało pewien sprzeciw społeczny. Pani się w to zaangażowała, no i jaki był finalnie efekt właśnie poruszenia tej sprawy?
Znaczy, no, efekt myślę, że już jaki jest, to widzimy. Natomiast ja chcę powiedzieć, że no, jest to konsekwencją tego, co Lasy Państwowe przez ostatnie lata robiły w całej Polsce i u nas też. Natomiast nasze miasto pod tym względem jest specyficzne, ponieważ ta strefa lasów no jakby jest pomiędzy osiedlami i oddziela osiedla od zakładów przemysłowych.
To jeszcze zostało zaprojektowane w ten sposób przez ludzi, którzy te zakłady ulokowali w tych miejscach, a osiedla w tych, czyli jeszcze przed wojną.
Tak. Tak, to są, to są lasy tak zwane ochronne. One taki status mają i taką powinny mieć funkcję. Natomiast jakby lasy państwowe przez ostatnich parę lat o tej funkcji zapomniały, kładąc nacisk przede wszystkim na pozyskanie drewna, czyli aspekt ekonomiczny. Jak to się skończyło w całej Polsce, to jakby wiemy, widzimy.
Myśmy protestowali już jako Rada Miasta przeciwko temu w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, kiedy zaprosiliśmy na sesję Rady Miasta pana Nadleśniczego i może Państwo pamiętają, ja wtedy zapytywałam o możliwość utworzenia tak zwanego lasu miejskiego, ale no, uzyskałam informację, że jakby nadleśnictwo niekoniecznie chętnie pozbywa się swoich terenów, nie było, te, te, te lasy miejskie nie były w żaden sposób tam pod względem formalnym usankcjonowane.
Ja pamiętam, że na początku nadleśnictwo wcale nie było takie chętne do tego, żeby rozmawiać ze stroną społeczną, ze stroną samorządową, że wręcz tutaj jakby szedł komunikat, że klamka zapadła i to trzeba zrobić i nie ma innego wyjścia.
Nie.
Natomiast potem ta sytuacja zaczęła się zmieniać.
Tak, tak mówili, że klamka zapadła, dlatego że Lasy Państwowe przyjmują na każdą dziesięciolatkę tak zwany plan urządzenia lasu i u nas ten plan dla Nadleśnictwa Kędzierzyn to jest, obejmuje lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące trzydziestego. Jakby tych argumentów używał pan nadleśniczy, także ze stroną społeczną, czyli z mieszkańcami, którzy stworzyli we wrześniu ubiegłego roku petycję. Ja miałam stały kontakt z inicjator, inicjatorką tej petycji. Oni brali udział wtedy w spotkaniach w nadleśnictwie, no i jakby faktycznie ten, ten opór istniał ze strony Lasów Państwowych. Natomiast y, doszliśmy do wniosku, że trzeba y, wywierać jednak tą presję i y, doszłam do wniosku z panem przewodniczącym Wiśniewskim, że powinniśmy zaprosić ponownie na sesję pana nadleśniczego i również stronę społeczną, czyli autorki petycji. I tak też to się stało. dwudziestego ósmego września panie były na, na sesji Rady Miasta, również pan nadleśniczy, no i wtedy już poszło trochę na ostro. Pokazaliśmy mapy ze strony Lasy i Obywatele, mapy tych wycinek. No i burzliwa dyskusja oczywiście, również z udziałem radnych. Powiem, że nie wszyscy w tym momencie jakby w,
Pełne zrozumienie dla tych postulatów mieli, tak?
trzymali stronę, tak, stronę mieszkańców.
Mhm.
No ale tutaj myślę, że jakby ten bagaż partyjny też czasami jest odczuwalny. Więc dyskusja była burzliwa, natomiast ja byłam <laughs> przygotowana na inną opcję, to znaczy rozpoznałam wcześniej taką opcję utworzenia lasów społecznych. To jest instrument prawny, który lasy wprowadziły w dwa tysiące, lasy państwowe wprowadziły w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, jakby w odpowiedzi na bardzo złą opinię o lasach, zapotrzebowanie społeczne i przede wszystkim miało to pokazać, że lasy państwowe wychodzą jakby z inicjatywą do mieszkańców i chcą rozmawiać, prowadzić dialog.
Mhm.
No to uznałam, że mówimy sprawdzam i taki wniosek złożyłam.
Wniosek oczywiście został poparty przez Radę Miasta, za co wszystkim radnym jeszcze raz serdecznie dziękuję.
Mhm.
No i skierowany do Nadleśnictwa Kędzierzyn, ale też i Nadleśnictwa Strzelce Opolskie. I
No i to był jakby początek przełomu w sprawie, bo się udało jednak otworzyć dialog z nadleśnictwem, który był ukierunkowany na to, aby właśnie te wycinki były ograniczone.
tak, dialog z nadleśnictwem się otworzył, ale tylko z naszym nadleśnictwem, bo Strzelce Opolskie póki co jeszcze nam nie odpowiedziały i chcę powiedzieć, że to jest działanie na kolejną kadencję. Czy to dla mnie, czy dla innych, tak?
Bo tutaj też zaznaczmy, mhm.
Natomiast jest.
Na terenie Kędzierzyna-Koźla mamy przede wszystkim lasy należące do, nadleś-, do Nadleśnictwa Kędzierzyn, no ale też pewna część należy do tego drugiego nadleśnictwa Strzelce Opolskie właśnie.
Owszem. Tak, szczególnie jeśli chodzi o obręb osiedla Kuźniczka i, i Cisowa, to tak.
Mhm.
Powiem tak, że jakby wniosek, który został skierowany, zaszła ciekawa sytuacja, dlatego że dyrektor Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Katowicach odpowiedział nam bardzo wymijająco, że były konsultacje społeczne, że ten plan urządzenia lasu jest zatwierdzony i właściwie to oni prowadzą dialog, ale tak naprawdę to ta furtka jest możliwa dopiero w, w kolejnej dziesięciolatce. Natomiast to, co zrobił pan nadleśniczy Paweł Hajduk, wszystkich kompletnie zaskoczyło, ponieważ on zdecydował się w ramach swoich kompetencji, okazało się, że takie ma, zmienić jakby plan wycinek. No i przede wszystkim zupełnie zmienił charakter rębni, ale to już są takie specjalistyczne jakby elementy, o których ja tu nie będę mówić. Jakby skutek jest jeden, no, znikną te puste przestrzenie, które wcześniej były widoczne. Lasy będą prowadzić głównie prace pielęgnacyjne z takim ukierunkowaniem, żeby ten las pełnił bufor i jakby zabezpieczał mieszkańcom miejsce do wypoczynku, rekreacji, wycieczek rowerowych czy wycieczek z dziećmi. No i jakby taką rolę te lasy społeczne mają pełnić, ale chcę powiedzieć, że dopiero w kolejnym planie urządzenia lasu one mogą uzyskać ten status lasów społecznych. Ale dzisiaj to pole zostało przygotowane i jakby widać, że, że pan nadleśniczy Paweł Hajduk jest tą osobą, która będzie sprzyjała tym zmianom.
Mhm. Okej. Mhm.
No i mam nadzieję, że będzie miał, na, miał z nami jeszcze szansę współpracować wiele lat.
Mhm. Czyli tak naprawdę mamy ograniczenie wycinek lasu, to jest jakby wynik decyzji pana nadleśniczego, natomiast samych lasów społecznych jako tako formalnie nie mamy, no ale jest do tego otwarta droga na przyszłość.
Tak, jest otwarta droga i jakby to spotkanie konsultacyjne, które się odbyło, ono wyraźnie pokazuje te miejsca, w których te lasy mają powstać. No teraz jest pole do działania dla, dla dalej po prostu, trzeba tego pilnować.
Mhm. Chyba w nadleśnictwie ta idea otwarcia większego na społeczność się dobrze przyjęła, no bo ostatnio nadleśnictwo zaprosiło właśnie mie-, mieszkańców do osadzenia nowego lasu na Białym Łuku w okolicy osiedlu Piastów. No można było tam spotkać między innymi panią, wielu innych radnych. Akcja chyba zakończyła się dużym sukcesem.
Tak, ja byłam obecna, to jakby jest dla mnie takie naturalne miejsce. Ja dużo bywam w lesie, Niektórzy wiedzą, że jestem zapaloną grzybiarką. Dużo spaceruję też ze swoimi zwierzakami po lesie, także jakby dla mnie tego rodzaju akcje nie powodują u mnie jakiegoś dyskomfortu i ja się dobrze po prostu czuję w takich akcjach i dlatego byłam obecna.
Mhm.
Tak, byli też obecni inni radni, byli też obec-, był też obecny kandydat jeden na prezydenta, choć chciałabym, chętnie bym zapytała, jakby, jakie inicjatywy przez ostatnie pięć lat w tym zakresie podjął, no ale to już jakby zostawmy.
Mhm.
Myślę, że ta, to będzie jeszcze jakby pole do debaty kandydatów na prezydenta.
Mhm. Panią Przewodniczącą można spotkać w lesie podczas grzybobrania, podczas spacerów, ale nie tylko, bo jest Pani częstym także, nie, za mało powiedzieć gościem, osobą, która pojawia się w schronisku, no bo to jest też związane z Pani pracą społeczną. Pani od wielu lat angażuje się w pomoc zwierzętom, przede wszystkim bezdomnym zwierzętom z terenu Kędzierzyna-Koźla, no i chyba nie tylko.
Tak, jestem od dwa tysiące jedenastego roku członkiem Towarzystwa Przyjaciół Zwierząt i Opieki nad Zwierzętami. Od dwa tysiące czternastego roku pełnię funkcję prezesa tej organizacji. To jest moje, moje hobby, moja pasja, to jest ta nisza, w której jakby ja się dobrze odnajduję. No i tak, faktycznie jakby problemy bezdomności zwierząt są mi bliskie, znam problemy schroniska, wiem, co, co jakby jest tam przede wszystkim potrzebne w najbliższej kadencji, jakie są priorytety.
Mhm. A jaka ocena funkcjonowania naszego schroniska? No bo w minionych latach, dawniej jeszcze różnie z tym bywało. Jak dzisiaj działa nasze schronisko w Kędzierzynie-Koźlu?
Przed dojściem do władzy przez panią Sabinę Nowosielską nie było dobrze. Natomiast ja też powiem szczerze, że to był jeden z motorów do działania dla mnie w polityce. I myślę, że te ostatnie dziewięć lat pokazuje, że może być dobrze, ale może być jeszcze lepiej. I dlatego też jakby w ostatnim czasie dokonana została zmiana na funkcji kierownika schroniska dla bezdomnych zwierząt. Dziś tam dowodzi pan Jacek Pelczar, człowiek bardzo zadeklarowany psiarz, tak, ale też i człowiek, który ma duże takie mm, dobre inicjatywy, ale też i duży potencjał medialny, a to jest też ważne, bo jak wiemy, kreowanie polityki adopcyjnej zwierząt jest, to jest taki też trochę marketing jakby.
Zadeklarowany psiarz.
No, trudno tylko mówić o samych inwestycjach, o sprzątaniu schroniska, o, o jakby prawidłowym prowadzeniu szpitala dla zwierząt, żeby trzeba mówić o tym, że, że zwierzęta trzeba w odpowiedni sposób promować i to się udaje.
Mhm. Trzeba też mówić otwarcie o tym, co się dzieje.
Udaje się też przy, przy okazji naszej jakby drugiej organizacji, która bardzo tam działa. Muszę wspomnieć dziewczyny ze Stowarzyszenia Ukochaj Zwierzaka, bo, bo one tam robią naprawdę dobrą robotę. Moje stowarzyszenie bardziej się ukierunkowuje na y, pomoc osobom, które akurat zajmują się y, opieką nad, nad kotami My prowadzimy co roku akcję rozdawania karmy dla ponad pięćdziesięciu osób, które tymi kotami się zajmują, także prowadzimy też interwencje. No, na tym polu też jest bardzo dużo do zrobienia i mam też w swoim programie wyborczym taki punkt, który dotyczy powołania Rady do Spraw Zwierząt jako płaszczyzny współpracy pomiędzy samorządem, ale też i organami takimi jak Policja, Straż Miejska i organizacjami pozarządowymi w kwestii jakby stworzenia dobrej płaszczyzny do interwencji w przypadku zwierząt, które są no, krzywdzone przez człowieka. A takich przypadków nawet na terenie naszego miasta jest zatrważająco dużo cały czas.
Tak jak widać, z pracy społecznej może wynikać wiele dobrego. Ta aktywność społeczna to także zbliżające się wybory samorządowe. Niezmiennie zachęcamy do tego, żeby pojawić się przy urnach, żeby wybrać roztropnie. Dziękuję Pani bardzo za rozmowę. Moim Państwa gościem była Ewa Czubek, wiceprzewodnicząca Rady Miasta, wiceprzewodnicząca Platformy Obywatelskiej w Kędzierzynie-Koźlu. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo i zachęcam Państwa, skorzystajcie ze swojego prawa, przeanalizujcie, kogo macie na listach, co ci ludzie do tej pory robili, co zamierzają zrobić i wybierzcie dobrze, najlepiej dla naszego miasta. Dziękuję i życzę wszystkim przy okazji zdrowych, spokojnych świąt.
Przyłączamy się do tych życzeń. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.